Miłość. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. Wisielec odwrócony. Co wychodzi naprzeciw? Królowa Pentakli. Wynik, odpowiedź, rada. Król mieczy. Dołożę kartę. Czwórka buław. Dołożę kartę. Rycerz, przepraszam, giermek kielichów. Dołożę kartę. Rycerz pentakli. Na spodzie talii jest karta Sąd Ostateczny. I to może być tło czytania. To jest rozgrzeszenie, sakrament pokuty. Sedno, wisielec odwrócony. To jest wymuszone poświęcenie. Sami i nikt o to nie prosi. Sami się oddajemy lub poświęcamy się dla czegoś albo dla kogoś. Nie chcemy zobaczyć swojej nowej perspektywy. Jeden z partnerów przytrzymuje się drugiego i sprawia, że czują się ofiarą. Robi siebie ofiarę. Przeszkadzają wewnętrzne kompleksy. Przeszkadza lęk przed samotnością. Znosimy dziesięciolecia zależności od strony przeciwnej. Ofiara sama ciągnie się w dół. To też jest zaburzony kontakt z rzeczywistością. Nosimy różowe okulary i nie chcemy zdjąć tych okularów. To też jest niemożność wybrnięcia z trudnej sytuacji, bo mogliśmy, mogliśmy sami na swoje życzenie wpędzić się w kozi róg. To też jest nieodwzajemnione uczucie, depresja. Jesteśmy w martwym punkcie. Co wychodzi naprzeciw? Królowa monet. To jest skupienie się na pieniądzach i na bogactwie. Związek z osobą materialistyczną. To też jest Mężczyzna żonaty, który chce mieć kochankę. To też jest próba kupienia sobie miłości. Na pieniądzach nie zbudujemy związku. Taki związek nigdy nikogo nie uszczęśliwił. To też jest manipulacja, zachłanność, brak stabilności materialnej. Przede wszystkim to są trudne uczucia, czyli brak uczuć. Również ona wie, ile jest warta i poradzi sobie bez mężczyzny. Ale obok królowej monet mam kartę wisielec. I mam wątpliwości co do tej wartości i szacunku kobiety. Odwrócony wisielec pokazuje brak szacunku, brak szacunku wobec siebie, wobec innych lub nie znamy swojej wartości. Wynik, odpowiedź, rada, król mieczy, czwórka buław, giermek kielichów i rycerz pentakli. Szczęśliwe pary prowadzą sobą dobrą komunikację. Mają wspólny cel, wspólne wartości, wspierają się, trzymają się za ręce, bez względu na swój wiek. Mają wobec siebie szacunek. Kobieta, która wchodzi w relację z mężczyzną, wiedząc, że on ma żonę, rodzinę, jest jej brakiem odpowiedzialności. To pokazuje jej niskie poczucie wartości. Taka, taka kobieta nisko się ocenia, a na zewnątrz pokazuje się jako mądra i wartościowa. I to jest smutne. Jest takie powiedzenie, że lepiej być szczęśliwą kochanką niż nieszczęśliwą żoną. Bycie kochanką oraz rozbić komuś związek jest dnem i wodorostem i jest wielkim nieszczęściem. Przez takie osoby mężczyźni tracą szacunek do kobiet. Będąc kochanką, jest świadectwem, że kobieta się nie szanuje. Oczywiście to działa w dwie strony. I to też dotyczy mężczyzn, którzy zachłysnęli się kochanką, będąc w związku.
Prawdziwych przyjaciół nie tracimy. Jeżeli straciliśmy, to znaczy, że udawali, udawali, że byli naszymi przyjaciółmi. Rozstanie może być bolesne, ale utrata kogoś, kto nas nie docenił, nie szanował, jest twoją wygraną. Jeżeli mężczyznę nie stać, aby zapłacił za randkę, za randkę z tobą, to nie będzie go stać, aby być z tobą w związku. Bycie z kimś na siłę i podporządkowujemy się tej osobie, poświęcamy się dla niej, poświęcamy swoje dobra dla tej osoby, swoje dobra finansowe, a ona nie do końca nas chce, jest twoim dnem i wodorostem. Jest twoim wstydem i porażką. I to pokazuje, że się nie szanujemy i nie mamy wobec siebie szacunku. Ja nazywam rzeczy po imieniu, a to jest sztuka. Taka postawa świadczy, że mamy niedojrzałego, nieodpowiedzialnego partnera. Miłość to wolność i nie ograniczamy, par- nie ograniczamy partnera. Natomiast para powinna tworzyć partnerstwo. Zdrowe partnerstwo. I tego Ci życzę. Życzę Ci dużo miłości i zdrowia. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zaobserwuj mnie po więcej. Jeżeli film się podobał, to naciśnij pod filmem palec w górę albo w dół. Również zapraszam do oglądania moich pozostałych kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Miłość i Klara Tarot Plus. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.